Dzień dobry, Faustyna Galon-Kołakowska, witam Państwa we wtorek, 15 listopada w wydarzeniach. Zobaczmy, co dziś w programie. W Domu Muzyki i Tańca odbyło się niezwykłe muzyczne wydarzenie.
Możemy pokazać to łączenie, możemy pokazać, że jesteśmy razem, że Polska, Ukraina dalej jesteśmy razem.
Uroczyste ślubowanie uczniów klas mundurowych.
To jest jakiś przełom w moim życiu. Zaczynam coś nowego.
Na scenie Zabrzańskiego Domu Muzyki i Tańca wystąpiły gwiazdy polskiej i ukraińskiej sceny muzycznej. Chodzi o United Kids Festival. Tematem tegorocznej edycji tego wydarzenia było pokazanie zjednoczenia między dwoma kulturami, polską i ukraińską. Wspaniałe młode talenty z Polski i z Ukrainy. Dla jednych to pierwszy występ w karierze, dla innych kolejny krok w jej stronę. W Domu Muzyki i Tańca odbył się United Kids Festival.
Dzieci to jest nasza przyszłość. Ten festiwal i ten gala wieczór jest absolutnie dla dzieci. Tu bardzo dużo pięknych wokalistów, bardzo pięknych dzieci, którzy przyjechali z Ukrainy. Są też dzieci z Polski, które dołączyli się do nas. I naprawdę to jest wielkie szczęście, bo możemy pokazać to łączenie, możemy pokazać, że jesteśmy razem, że Polska, Ukraina dalej jesteśmy razem, że wojna wciąż trwa, ale jednak my o niej nie zapomniamy, jakby my dalej pomagamy Ukrainie.
I w taki sposób Zabrze kontynuuje tę pomoc.
Przyjaźń polsko-ukraińska to już w ostatnich miesiącach bardzo sprawdzona przyjaźń, tak więc tu w Zabrzu dokładamy jeszcze jedną cegiełkę do tej przyjaźni wyjątkowej, przyjaźni na dobre i na złe, przyjaźni, która każe wierzyć w to, że po zakończonej wojnie dalej ta przyjaźń będzie trwała, dalej ta przyjaźń spowoduje, że będziemy wspólnie być może odbudowywać i wzmacniać to, co ten wyjątkowy naród, naród, który tak bardzo ukochał wolność i swoją ziemię, próbuje właśnie uchronić, próbuje uratować.
United Kids Festival to największy i najbardziej prestiżowy międzynarodowy festiwal dla dzieci o charakterze charytatywnym.
Tegoroczna edycja miała na celu pokazać zjednoczenie między dwoma kulturami, polską i ukraińską.
Цей фестиваль для мене важливий тим, що
Cały festiwal jest bardzo specjalnym dla mnie wydarzeniem, dlatego że pokazujemy tą naszą ukraińską kulturę tu w Polsce. Jestem bardzo wdzięczny pani prezydent miasta Zabrze, że możemy tu wystąpić. W tej wspaniałej sali, która ma dużą scenę z nagłośnieniem i światłami. Dzięki temu wszystkie dzieci w takich profesjonalnych warunkach w pełni mogą pokazać swój talent.
головна їх нагорода.
Na scenie zaprezentowały się młode talenty, które pokonały sporą konkurencję.
Najpierw trzeba było wysłać nagranie. Tam było chyba około 200 zgłoszeń i wybrali około 40.
Potem czekał już tylko finał, na którym wystąpiło 12 młodych gwiazd od 6 do 12 lat. Festiwal miał formę konkursu, dlatego każdy występ fachowym okiem oceniało jury.
Jest to bardzo odpowiedzialne, zdecydowanie bardzo ciężkie zadanie, ponieważ jest bardzo dużo utalentowanych dzieci. No, chciałabym, jakbym mogła wszystkich nagrodzić, nie tylko za talenty, przede wszystkim za odwagę, bo to nie jest wcale łatwe wyjść na taką wielką scenę, nie mając za sobą jakiegoś ogromnego doświadczenia, ale to jest na pewno wielki krok ku karierze wokalnej, ku spełnieniu marzeń.
Dla mnie to jest też taka trochę przygoda, bo nigdy jeszcze nie miałam tak, że byłam jedną z niewielu Polek, a byłam w Polsce.
Podczas wydarzenia wystąpili także polscy i ukraińscy artyści, którzy byli tutaj.
Przede wszystkim właśnie dla dzieciaków, żeby tutaj wesprzeć całą tą inicjatywę fantastycznego festiwalu. Zresztą ja słyszałam, jak te dzieci śpiewają, są niesamowite i rozmawiałam z Julią, że to są dzieci, które przyjechały z tych bardziej, jeżeli można tak powiedzieć, bezpiecznych regionów Ukrainy, ale są też dzieci, które przyjechały na przykład z Buczy. Myślę, że są dzieci, które sporo przeszły. I też pytałam, czy oni tam będą wracać, jak tu przyjechali. Julia mówi tak, że będą wracać, że są, zresztą Julia też na chwilę wraca do siebie, do Lwowa. Także zrobiłam to, myślę, że po prostu dla takiej przyjaźni naszej polsko-ukraińskiej.
Oglądając dzisiaj ten konkurs i te dzieci, które dzisiaj tutaj występowały, no to była trochę taki powrót w przeszłość, bo wcześniej ja też brałam udział wielokrotnie w takich konkursach i były momenty, kiedy się nie dostawałam, były momenty, kiedy się dostawałam, kiedy je wygrywałam i jest to taka naprawdę niesamowita chwila dla mnie, trochę nawet wzruszająca dzisiaj i bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj naprawdę brać w tym udział.
Po występach przyszedł moment nagród dla uczestników.
To jest wspaniałe uczucie, że innym też się to podoba, to co się uczę przez całe życie. I jestem bardzo wdzięczna za to.
Я дуже здивований
Jestem bardzo zadowolony i szczęśliwy.
і дуже радий.
A chyba największą nagrodą, tym razem dla organizatorów, była ogromna radość dzieci i łzy szczęścia.
Wielki dzień dla pierwszoklasistów klas mundurowych Zabrzańskiego Centrum Kształcenia Zawodowego i Ogólnokształcącego. Przy okazji obchodów Święta Niepodległości przed kościołem Świętej Anny w Zabrzu odbyło się uroczyste ślubowanie nowych kadetów.
Mszą świętą w intencji ojczyzny rozpoczęło się uroczyste ślubowanie uczniów pierwszych klas uczęszczających na zajęcia z edukacji wojskowej w Zabrzańskim Centrum Kształcenia Zawodowego i Ogólnokształcącego. W tym roku przysięgę złożyło 20 osób.
Z roku na rok mamy więcej chętnych. W tej chwili mamy młodzież w dwóch klasach, oczywiście nie w pełnych klasach, bo mamy takie klasy mieszane, cywilno-wojskowe oczywiście. Natomiast cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Tym bardziej, że współpracujemy z 34. Dywizjonem Rakietowym Obrony Powietrznej w Bytomiu, gdzie młodzież ma również zajęcia. Z prawdziwymi żołnierzami wyjeżdża na poligony, także mamy bardzo szeroką ofertę dla młodzieży i chyba przybiliśmy się z tym do uczniów szkół podstawowych z ofertą, która pokazuje im, że można rozwijać się wszechstronnie w naszej szkole, również, no powiedziałabym, i patriotycznie, i sportowo pod każdym względem.
Składanie oficjalnej przysięgi w połączeniu z obchodami Święta Niepodległości było dla młodych kadetów wielkim momentem.
To jest jakiś przełom w moim życiu. Coś się dla mnie nowego zaczyna. Idę w nową drogę, poznaję coś nowego, czego totalnie jeszcze nie znałem. I naprawdę bardzo fajnie się dzisiaj czuję. Myślę, że to przez tą ciekawość, bo zawsze od dziecka interesowałem się wojskiem, zawsze przy tym siedziałem, przy maszynach wojskowych, zawsze się tym interesowałem, dużo czytałem w internecie i tak mnie to zainteresowało i stwierdziłem, że czemu nie spróbować.
My, uczniowie klasy pierwszej mundurowej. My, uczniowie klasy pierwszej mundurowej Zabrzańskiego Centrum Kształcenia Ogólnego i Zawodowego. Zabrzańskiego Centrum Kształcenia Ogólnego i Zawodowego. Ślubujemy! Ślubujemy!
Życzę wszystkim uczniom, którzy dzisiaj złożyli ślubowanie, ale również wszystkim nam, żebyśmy żyli w pokoju i w zdrowiu.
Na murawie zabrzańskiej hali widowiskowo-sportowej Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbył się 24-godzinny turniej Niepodległości. Podczas trzeciej edycji wydarzenia, w trakcie którego niemalże bez przerwy odbywały się mecze, zobaczyć można było zmagania drużyn z aż 8 grup wiekowych, od kategorii U7 po dorosłych. Głównym organizatorem przedsięwzięcia była Polska Fundacja Sportu i Kultury. Wydarzenie zostało także objęte patronatem prezydenta miasta Zabrze dr Małgorzaty Mańki-Szulik. To wszystko w programie. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.